44 koty. Już za chwilę na Niku. Jak wiadomo, SpongeBob rozerwie każdego. Na strzępy. I wie, jak wszystkich podejść. Nie przegap ani jednego kraboburgera. Nie popuść żadnej meduzie. Oglądaj ulubione przygody SpongeBoba codziennie na Nickelodeon.
Jesteście gotowi na kolejne odcinki? Alvin i jego paczka przechodzą na wyższy poziom. To będzie viral. Trzymajcie się czapek! Tego nie wolno przegapić. Alvin i wiewiórki. Codziennie na Nickelodeon.